Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Anafiotika. Nazwę swoją wzięło od jednej z cykladzkich wysp Anafi. Przyjeżdżali tutaj robotnicy pracujący przy budowie Pałacu Króla. I oni sobie tutaj stworzyli taką swoją małą wyspę. Jest wiele bielonych domków z wąskimi uliczkami, naprawdę klimatycznych. Przed nami jest Akropol, w sumie pod samym Akropolem jest to umiejscowione. Za nami widok na Ateny. No, zachęcamy bardzo do przyjścia tutaj, naprawdę warto. Nie mogliśmy z początku tego znaleźć, ale udało się.
Siemanko, wyszliśmy właśnie z Ouzo Cafe. Zamówiliśmy duży talerz miks mięs plus sałatka grecka z frytkami. Do tego wypiliśmy dwa piwa, fantę, dostaliśmy jak standardowo, jak tutaj w Grecji dają ten dzbanek wody. Plus za żarcie, minus za czystość. Dramat, po prostu syf, klei się wszystko, już tu nie wrócimy raczej. Obsługa bardzo miła, ale bałagan, masakra.
Tak, super obsługa, ale
Do tego jeszcze Monia wypatrzyła koleżkę, co zasuwał karaluszka.
nie jednego, ale już nic nie chciałam mówić.
Nie jednego?
Nie.
Więcej było?
No.
No to super. No nic, no szkoda. No, dla mnie w gastronomii to podstawa to jest czystość. No nie musi być...
Tu też nie chodzi o to, żeby był mega, mega błysk. Chodzi o to, żeby było znośnie, nie?
Tak, my nie
No po prostu tutaj akurat...
jesteśmy jacyś, nie wiem, wyczuleni na takie rzeczy nad wyraz jakoś mocno czy coś, ale tu było brudno, no brudno i no i szkoda trochę, bo żarcie całkiem spoko.
No.
Chodzimy po Atenach i se vlogujemy, czy jak to tam się mówi, nagrywamy.
Czuję się no.
Uff, jesteśmy zmęczeni. Koszulki, tak, koszulki mamy przyklejone do ciała.
Zjarani. Przyklejone.
Jest gorąco jak cholera. Jak zwykle nie narzekamy na takie rzeczy, bo hardkorowo chodzimy zawsze dużo, ale przy tej temperaturze to naprawdę daje w kość. No ale brzuszki mamy pełne, bo zjedliśmy.
Uważaj.
No idziemy teraz w poszukiwaniu góry punktu widokowego, jak to się likavitos, tak?
Tak, no. Czekajcie, czekajcie.
A co nam mówią mapy Google'a? Google Maps?
Jeszcze prosto.
Jeszcze prosto. No jak dzisiaj zdobędziemy ten szczyt, tam jest jakaś kolejka taka, którą wjeżdża się chyba, ale nie na sam szczyt.
Nie, nie wiem, właśnie chyba na sam szczyt akurat było, no.
Tak, na sam szczyt. Zobaczymy, jak to wygląda. Kolejka ma kosztować 5 euro na osobę. Tak? Coś takiego.
Mam nadzieję, bo te informacje w internecie to też...
No. O Jezu. Zmęczenie jest.
Ale upał naprawdę.
Młody, a młody gdzie jest? Młody, pokaż się.
Upał dał nam dzisiaj w kość.
Jest młody.
Uważaj, Łukasz, bo tu są schody.
No widzę te schody. Wąsko tu.
Idziemy. Zaraz materiał z
Dobra.
punktu widokowego. Tak wygląda właśnie podejście na tą górkę
It's a fantastic.
Likavitos. Likavitos. Masakra, słuchajcie.
Chyba już głupawa nas bierze też z tego zmęczenia.
Nie wiem, ale nie wiem, czy ta kolejka tam, czy my w ogóle dobrze idziemy. Miejmy nadzieję, że tak.
Ja nie wiem też.
Te ptaki, słyszycie te ptaki? To jest wszechobecne tutaj. To są chyba ptaki, bo my nie możemy ich wypatrzeć, no ale chyba tak. Nie jakieś świerszcze, nie? Tylko ptaki chyba.
Chyba ptaki.
Tak krzyczą, że jest to już męczące czas.
Może ktoś wie, to nam powie, co to jest.
Tak.
Pewno ptaki.
Zobaczcie, jak stromo. A gorąco jak Holender. Dobrze, dobrze tu są drzewa, nie? I zacienione to jest, bo inaczej to byśmy padli na zawał.
Musimy też trochę poczekać na delikatny zachód słońca, nie? Tutaj na tej górze, bo wtedy po 18?
No tak. Która jest teraz godzina? Czekaj, zaraz zobaczę. Czekaj, czekaj, czekaj. Mamy teraz godzinę 19:20 czasu miejscowego. No. Więc w Polsce jest 18:20.
18.
Godzina wcześniej. No idziemy, męczymy się. Czego się nie robi dla pięknych ujęć. <laughs> Dla pieniędzy, tak.
Powiem dla pieniędzy.
Dla wydania pieniędzy czego się nie robi, chyba tak powinienem powiedzieć.
Chyba tak, no.
Ty tam patrzysz, co nagrywasz, czy tak nagrywasz? O, proszę bardzo.
No, typowy dla Grecji.
Tak, tu kosz był, leży tu, a był parę metrów dalej. Został wyrwany. Idziemy, podchodzimy.
Dobra, zaraz się odezwiemy.
Zeszliśmy z góry.
Tak, z góry, która nazywa się tak. Widać? Widać.
Dokładnie. Trochę jesteśmy zawiedzeni, no bo chcieliśmy nagrać tam fajnego timelapsa z zachodem słońca. No tak, ale był taki tłok i już ustawiłem wszystko, już się nagrało prawie cały zachód słońca, ale wlazł nam koleś w kadr i zepsuł, więc ta nagrywka z tej górki będzie taka sobie, ale coś tam pokażemy.
No i porobić dobre zdjęcia. No. Pole. Nie, coś tam będzie.
Widok przepiękny.
Widok przepiękny, ale ja oglądając w necie zdjęcia w ogóle myślałam, że tam jest dużo miejsca, że w ogóle naprawdę, że da się gdzieś rozłożyć i tak dalej, a tam wchodzisz, jest tylko kościół I kawałek takiego placyku, no nie?
Takiego tarasu widokowego, nie dużo, a ludzi dużo.
Tarasu widokowego. No.
Są dwie jakieś tam restauracje, gdzie można sobie coś wypić, zjeść.
Tak. Sobie posiedzieć.
Nie wiem, jakie ceny, bo nie wchodziliśmy.
I co?
Ogólnie warto pójść, tylko że mieliśmy znaleźć tą kolejkę i nie znaleźliśmy i weszliśmy w końcu pieszo.
Tak. No, o własnych nóżkach.
O własnych siłach czekamy na autobus teraz do domu. Zaraz wam pokażę, jak te tu wyświetlacze wyglądają właśnie.
A jak ktoś będzie chciał z Was wejść na tą górę, no to koniecznie weźcie picie i to zimne, dużo picia, bo tam co prawda sprzedają, no ale wiadomo, że jest zawsze drożej, nie?
Tak, jeden gościu podzielił się z patentem, po prostu bierzecie dwie wody, dwie butelki, jedną zamrażacie na taki sopel i ona wam się roztapia i sobie po prostu dolewacie tej wody.
No tak.